Dzień dobry, nazywam się Rafał Szychowski i na co dzień tworzę podcast Stary Gracz, który możecie znaleźć pod adresem starygracz.pl. Natomiast ekipa z supersound.pl poprosiła mnie o zrobienie, można powiedzieć, przeglądu, czy też przyjrzenie się nowej serii mikrofonów firmy Marantz, które są dedykowane podcasterom, youtuberom, streamerom i ogólnie rozumianym twórcom z dziedziny gamingu, chociaż nie tylko, bo jak przejdziemy zaraz do poszczególnych produktów, to zobaczycie, że niektóre są po prostu polecane jako narzędzie do korzystania przy rozmowach przez komunikatory, szczególnie dzisiaj, kiedy mamy bardzo dużo jednak tej pracy zdalnej i tak zwanych wideokoli, czy też zwykłych calli, albo chociaż jak chcemy pogadać z rodziną przez przysłowiowego Skype'a. Ale dlaczego ja, możecie się spytać, skoro jestem tak naprawdę jestem amatorem, który w zasadzie dopiero od roku nagrywa podcast o grach wideo? Ano dlatego, że pewne parę miesięcy temu mieliśmy kontakt z Supersound. Oni wyposażyli mnie w mikrofon, do którego właśnie mówię, nagrywam ten dźwięk, czyli Rode NT-USB. W Polsce się przeważnie mówi Rode, ale wiemy, o co chodzi. Jest to mikrofon ze średniej półki cenowej, średniej niższej, no bo kosztuje około 600-700 zł brutto na rynku. Natomiast dzisiaj tak naprawdę pokażę Wam mikrofony z niskiej półki cenowej tak zwanej, czyli zaczniemy od mikrofonów za 100 parę złotych, przejdziemy do mikrofonów za 300 parę złotych, czyli nadal mniej niż połowa ceny tego Rode. I też sam jestem ciekaw efektów, jakie one pozwolą wygenerować. W sumie, jak się ładnie mówi po angielsku, value for the money, tak? Co jeszcze mogę Wam dodać od siebie? Tak jak powiedziałem, będę oceniał te mikrofony z punktu widzenia totalnego amatora, laika, jeśli chodzi o audio. Tak naprawdę, tak jak wspomniałem wcześniej, nagrywam ten podcast dopiero od roku, więc i montuję sobie w darmowym Audacity. Oczywiście jestem w stanie rozróżnić lepszy mikrofon od gorszego, szczególnie jeśli chodzi o jakość dźwięku, porównać trochę specyfikacji, ale tak naprawdę na super technikaliach audio się nie znam kompletnie, więc będzie to taki przegląd usera, nawet nie wiem, czy można powiedzieć heavy usera, tak, ale użytkownika, który na co dzień coś nagrywa i stara się mieć w miarę dobry sprzęt do tego, żeby jednak nie kłuć w uszy tym, co się nagrywa, tak. Słuchajcie, na początek Wam pokażę, o czym będziemy mówić. Przede wszystkim oprócz trzech mikrofonów dostałem jeszcze do testów statyw. Statyw, bardzo ważna rzecz, zobaczcie.
CKMOVA, nie wiem jak to się nazywa, SAS-2. Niedrogi statyw, tu go możecie zobaczyć, jest zamontowany, proszę, o, tak to wygląda, mały statyw. Akurat już jeden z mikrofonów jest wsadzony. Bardzo fajna konstrukcja. Przyczepiona oczywiście do biurka od dołu jakąś śrubą, żeby nam to nie latało. Musiałem niestety u siebie zrobić małą rozbiórkę <laughs> szuflady, żeby to podłączyć. Ja mam taki kącik, jak pewnie się domyślacie, albo nie, patrząc na to, co jest w tle, to żona mnie wyrzuciła do sypialni kiedyś, żebym nagrywał te podcasty w ciszy i tak sobie tutaj urzęduję. Może kiedyś się dorobię dedykowanego studia albo miejsca, ale to powiedzmy za parę lat. Natomiast właśnie jeżeli chcecie mieć jakiś swój kąt i mieć jednak wygodę, to warto w takie ramię zainwestować. Ja zaraz jak skończymy ten segment i przełączymy się na mikrofon Marantza, który tu jest włożony do tego statywu, no to na pewno więcej o nim opowiem, o tym, czy jest to wygodniejsze od na przykład takiego stojaczka, jaki jest w tym momencie tutaj z Rode, bo Rode NT USB ma taki dedykowany trójnóg stojaczek, jak widzicie z tej strony tu jest mikrofon, z przodu jest dedykowany pop filtr, który jest w zestawie. Dla mnie to był taki świetny wybór, bo ja bardzo lubię dźwięk mikrofonów Rode, których miałem okazję parę razy poużywać, posłuchać w nagraniach u znajomych, z którymi też nagrywam podcasty gościnnie. I dlatego mój wybór na to padł i stąd jakby mój kontakt, czy moja relacja z ekipą supersound.pl, kiedy powiedziałem, że taki mikrofon przydałby mi się do nagrywania podcastów. Dobrze, bez przedłużania, słuchajcie, ja w tej chwili zrobię piękne cięcie i podłączę nowy mikrofon i opowiemy sobie chwilę o Marantzu, o tym, co oni produkują. Przejdziemy do nagrań próbek dźwięku i porównamy sobie te dźwięki. Zresztą sami będziecie mieli pogląd na to, co jak nagrywa. To będzie totalnie surowy materiał, nagrany, jak widzicie, prosto do wideo, do kamerki z MacBooka Pro. Tyle. Zaraz się widzimy, ja idę się podłączać. No dobrze, wracamy z powrotem. Zgodnie z moją obietnicą testujemy pierwszy z trzech mikrofonów Marantza. Może przede wszystkim zobaczmy, jakie mikrofony dzisiaj mamy do testu. Widzicie, że już przesunąłem sobie ramię z zamontowanym mikrofonem Marantza MPM 2000U. Jest to najdroższy z tych trzech mikrofonów, które będę dzisiaj testował. Kosztuje 362 zł brutto, co wracając do mojej pierwszej wypowiedzi stanowi nadal połowę ceny Rode NT USB, ale według specyfikacji wcale aż tak nie odbiega od tamtego mikrofonu, no bo jeżeli przyjrzymy się temu, co wypisuje producent na stronie czy też na pudełku, no to widzimy, że przede wszystkim pasmo przenoszenia to jest 20 Hz do 18 tysięcy Hz, gdzie dla porównania Rode to jest 20-20 równe. No jest to oczywiście mikrofon pojemnościowy, kardioidalny, co jest bardzo istotne do nagrywania podcastów, gdzie jednak mamy tą taką sferę przed sobą.
Posiada kapsułę bag elektrotową i jest oczywiście mikrofonem USB, bo warto podkreślić, że wszystkie mikrofony, które dzisiaj będziemy testować, są na USB, chociaż jeden ma chyba przejściówkę z XLR na USB. Dobrze, dwa słowa o tym mikrofonie, słuchajcie. To jest takie pudełeczko. Zobaczcie. Nie jest wcale duże, natomiast to, co cieszy w komplecie, jest walizeczka do przenoszenia tego sprzętu. O, przepraszam was, spadło mi. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Prawda, że miło? Ja praktycznie nie spotkałem się z tym, żeby jakikolwiek producent dawał takie ładne, twarde etui do przenoszenia swojego sprzętu w takim zakresie cenowym jak ten mikrofon. Poza tym, jak sami widzicie, mikrofon jest dostarczany od razu z koszyczkiem antywstrząsowym, zwanym dzisiaj po prostu koszykiem, więc tak naprawdę brakuje jednej rzeczy, jakiegokolwiek stojaczka, trójnoga, no bo de facto kupując ten mikrofon nie mamy go na czym postawić, na czym oprzeć, stąd też jakby ten statyw, który do mnie przyszedł razem z tym mikrofonem i z całym tym kompletem. Dobrze, jak pewnie słyszycie, ja nagrywam cały czas audio z tego segmentu właśnie na tym mikrofonie Marantz. Sam jestem ciekaw efektów, więc nagram jeszcze próbkę sobie audio w Audacity czy w GarageBandu makowskim i dołączę, myślę, że osobno do tego filmiku jakiś krótki tekścik. Nagram trzy podobne teksty na trzech różnych mikrofonach, żebyście mogli też sami zobaczyć, który z tych mikrofonów dla Was brzmi najlepiej. Chociaż nie ukrywam, że przed chwilą, zanim włączyłem to wideo, włączyłem krótkie nagrywanie Audacity i powiem Wam, że podobał mi się ten mój wokal. Był taki trochę cieplejszy niż ten surowy od Rode, ale może to też jest specyfika mojego głosu, który jest mocno basowy, mocno ciepły mi się wydaje, tak wiecie, ciężko oceniać swój głos tak naprawdę, póki się do niego człowiek nie przyzwyczai. A co możemy więcej powiedzieć, słuchajcie, o tym mikrofonie Marantz MPM 2000U? No jest to oczywiście 16-bitowy mikrofon przy maksymalnym próbkowaniu 48 kHz. O reszcie Wam powiedziałem na początku. To, co zwróciło moją uwagę oczywiście, no to, że jest zaprojektowany do nagrywania w formacie DAW. No, że jednak posiada w tej cenie już wysokiej jakości właśnie konwerter 48 kHz przy 16-bitowej jakości. No i że ma taką ładną walizkę i taki komplet z mocowaniem tym amortyzującym, co jest z koszyczkiem. I myślę, że to jest kluczowe, jeśli chodzi o ten mikrofon, także ja polecam go waszej uwadze. Sprawdźcie dźwięk, który nagrałem na nim i wyeksportowałem. Oczywiście to jest dźwięk surowy, niepoprawiany, materiał nieobrabiany i to jest chyba najważniejsze przy tym, jak słuchamy mikrofonów, prawda?
To ja tymczasem przełączę się na kolejny mikrofon, a jeszcze może słuchajcie, dwa słowa o firmie Marantz tak naprawdę, bo generalnie nic o nich nie powiedziałem. Natomiast Marantz jest przecież bardzo znaną firmą, która została założona w 1953 roku w Nowym Jorku w Stanach Zjednoczonych. Potem została chyba wykupiona, bo tak naprawdę jej główna siedziba znajduje się od jakiegoś czasu w Japonii. Akurat tego nie sprawdzałem, ale jakiś koncern ich wykupił. Sam Marantz specjalizował się w produkcji urządzeń stereo, no i posiadał także bardzo ciekawe amplitunery, czy też systemy do kina domowego. Oczywiście słuchawki, mikrofony, jak widzicie, też produkowali, ale tak jak powiedziałem wcześniej, Marantz jakoś mocno wszedł w ten segment dostarczania urządzeń do sektora gamingowego, czyli dla youtuberów, podcasterów, streamerów i innych twórców radosnego kontentu growego. No to co? To chyba tyle o Marantzu, tyle o tym mikrofonie. Ja rozpakuję resztę w międzyczasie i widzimy się zaraz przy kolejnym segmencie. Dobrze, moi drodzy, teraz testujemy drugi mikrofon z trzech, który mam do swojej dyspozycji, a będzie to Marantz Umpire. Sami ocenicie, zobaczcie, coś takiego. <laughs> Wygląda to jak stary wentylator z lat 70. Polskiej myśli technicznej z PRL-u. Pewnie wiecie, o co mi chodzi, poszukajcie w Google, jak nie wiecie. Bardzo ciekawa konstrukcja, nie będę wam go pokazywał, bo on stoi tutaj zgodnie z tym rysunkiem, czyli że mamy gdzieś przed sobą mikrofon, a my, nie wiem, gramy, streamujemy. Sama, słuchajcie, no reklama pokazuje, dla kogo to jest skierowane. To jest podcasting, gaming, recording. Ok. Fajne jest to, słuchajcie, że on tutaj na tym nosidełku się trzyma, bo on jest generalnie w takim koszyczku na antywstrząsowych, no nie jest to koszyczek sensu stricte jak te profesjonalne koszyki antywstrząsowe, ale jego budowa jest taka, że on tu wszędzie dookoła ma gumki, on wisi troszeczkę, mimo że trzyma go ten chwytak na dwóch zawiasach, ale dzięki temu możemy go obracać w kierunku naszych ust. Ale problem, jaki widzę, to jest taki, że w tym momencie, kiedy ja do Was mówię, nagrywam teraz coś, to ten mikrofon jest prawie pół metra od moich ust mniej więcej, co raczej jest nigdy niewskazane, kiedy chcemy pracować z dźwiękiem, z mikrofonem. I w momencie, kiedy ja nagrywam podcast lub akurat streamów nie robię, bo głównie podcasty nagrywam albo jakieś wideo, no to jak sami wiecie, mikrofon powinien być około 15 cm w odległości usta mikrofon. Do najlepszego efektu. W tym momencie może być bardzo cichy dźwięk, no ale chyba o to chodzi, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Może ja go powinienem postawić gdzieś tutaj, wiecie, on ma swoją drogą, o zobaczcie, on ma swoją drogą wejście tutaj chyba na statyw, tak? Z tego co widzę, jakiś specyficzny, więc pewnie bez jakiejś tego, jak to się nazywa, bez adapteru, tak, przepraszam, zgubiłem słowo, pewnie nie da się go podłączyć do klasycznego statywu, ale jest to ciekawostka. Ale powiedzmy więcej o tym mikrofonie, no bo generalnie nabiurkowe mikrofony z wyjściem USB cieszą się coraz większą popularnością wśród blogerów, podcasterów, youtuberów.
No ze względu chociażby na wygodę, tak? Ja też przecież używam od zawsze mikrofonu z wyjściem USB, nie bawię się w żadne zewnętrzne wzmacniacze, przejściówki XLR na właśnie USB i tym podobne rzeczy, chociaż wiem, że tam jest lepszy dźwięk, to słychać co po niektórych dobrej klasy podcastach, ale to też jeszcze nie ten etap, tak? Więc co nam daje ten mikrofon Marantz Umpire, który się reklamuje jako podcasting, gaming, streaming? No przede wszystkim to jest również pojemnościowy, kardioidalny mikrofon o średnicy 14 mm. Charakteryzuje się też 16-bitowym próbkowaniem. Aż do 48 kHz częstotliwością próbkowania. Ale szczerze mówiąc, jak tak nagrywam, przed chwilą zrobiłem też próbkę w Audacity dla Was, to mam wrażenie, że trochę daleko mu do tych 48 kHz. Może to wynika z tej odległości, która jest teraz między mną a mikrofonem, więc pozostawię to może do oceny ekspertom. Nie wiem, powiem szczerze, 224 zł cena brutto tego mikrofonu, szczerze, to ja od razu bym wolał ten mikrofon droższy o stówę z hakiem, który przed chwilą też Wam pokazywałem, czyli Marantz MPM 2000U. No dobrze, może droższy o 140 zł, generalnie droższy o 50%, tak? Ale jakość dźwięku tam była fenomenalna moim zdaniem już na samym starcie, na surowym materiale. Co tu jeszcze możemy o tym mikrofonie powiedzieć? No na pewno to, że ma zintegrowany pop filtr i ten tłumik do 10 dB, jak się chwali producent, i wbudowany uchwyt antywstrząsowy. Zobaczmy, nie wiem, popukam biurko, czy będzie coś słychać. Raz, dwa, trzy. Normalnie by był wielki huk w słuchawkach, zobaczymy na odsłuchu. Tyle chyba o nim, no, polecam waszej uwadze, może zobaczcie jakieś inne testy bardziej profesjonalne, czy to jest godne uwagi. Tyle o tym mikrofonie, odsłuchajcie próbkę. No i zostaje nam trzeci sprzęt, do którego zaraz przejdziemy. Dobrze, moi drodzy, przed Wami trzeci mikrofon z serii Marantz Professional, który dzisiaj mam okazję omówić i w jakiejś tam formie Wam przetestować. Nie chcę tego nazywać profesjonalnymi testami, bo jak wspominałem wcześniej, jestem amatorem, po prostu użytkownikiem mikrofonów, który nagrywa swój podcast i bierze udział w innych tego typu audycjach. Dobrze, Marantz Professional mikrofon M4U, najtańszy z tych wszystkich mikrofonów dzisiaj prezentowany, bo kosztuje raptem 159 zł. Jak sami widzicie, tutaj wystaje, widać go. To jest takie małe pudełeczko, jak widzicie, klasyczny mikrofon, jaki często możecie zobaczyć u wokalistów na scenie. Mikrofon pojemnościowy, kardioidalny. Co ciekawe, ma włącznik w przeciwieństwie do dwóch poprzednich mikrofonów, więc można go włączyć, wyłączyć. Jest to mikrofon na złączu XLR, więc w komplecie jest taki mały adapter wraz z kablem przejściówką z XLR-a na jacka. Do adaptera wpinamy jacka mikrofonu i mamy także odsłuch live na słuchawkach tego, co mówimy, dzięki temu adapterkowi, bo jest tam też wyjście na mini jacka, a cały adapterek jednym kabelkiem USB podpinamy do komputera. I przyznam szczerze, że tego mi zabrakło w dwóch poprzednich mikrofonach, czyli możliwości odsłuchu siebie, czy też ścieżki na żywo. No bo jednak jak nagrywam podcasty, to jest bardzo istotne to, co też, jaki mam odsłuch od siebie, jeśli słyszę na przykład swoich gości versus mój głos, poziom dźwięku. To, czego generalnie mi zabrakło w tych wszystkich mikrofonach, no to oczywiście guzika, który na chwilę by wyłączał nagrywanie, gdy, nie wiem, musimy coś podnieść, coś wyrzucić albo się napić, prawda? Ale wróćmy do M4U. Nagrałem wam też próbkę dźwięku na Audacity. Wydaje mi się, że to jest najsłabszy mikrofon z tych trzech dzisiaj opisywanych, testowanych. Przede wszystkim wynika to zapewne z jego specyfikacji, no bo pasmo przenoszenia to jest zaledwie 70 Hz do 16 kHz, gdzie poprzednie mikrofony praktycznie oferowały całe pasmo, jakie oferują mikrofony w tych przedziałach cenowych. Fajnie, że jest też pojemnościowy i kardioidalny. No, zawiera przede wszystkim, jak wspomniałem, ten adapter, który jest jednocześnie konwerterem USB z AD. I chyba tyle mogę o tym mikrofonie więcej powiedzieć. No to, że jest tani i że prawdopodobnie idealnie sprawdzi się podczas rozmów, calli, rozmów służbowych, rozmów przez komunikatory internetowe, a niekoniecznie jako podstawowy mikrofon do nagrywania audycji czy streamingu. Chociaż jeżeli szukacie czegoś taniego, to dlaczego nie? No nie są to duże pieniądze, mówimy dalej o 159 zł, a w tej cenie powiem szczerze, że długo musiałbym się zastanawiać, co wam polecić. Także jakość dźwięku macie przed sobą. W tym wideo oczywiście mówię do tego mikrofonu, próbkę audio możecie sobie wysłuchać. Tyle ode mnie. To może teraz podsumujmy króciutko to, co do tej pory mieliśmy okazję zobaczyć. Więc trzy mikrofony Marantz MPM 2000U, nigdy tej nazwy nie zapamiętam, <laughs> jest jakaś strasznie skomplikowana, czyli najdroższy z tych trzech mikrofonów w cenie 362 zł. Mam wrażenie, że ten Marantz MPM 2000U to jest najciekawszy wybór wśród tej całej trójki, ponieważ nie dość, że oferuje świetne spektrum przenoszenia, no bo to jest 20 do 18 tysięcy herców, czyli praktycznie pełne spektrum, jakie jest potrzebne każdemu, kto nagrywa. Ma oczywiście częstotliwość próbkowania 48 kHz przy 16-bitowej palecie. Jest po prostu out of the box gotowy do nagrywania. Sami słyszeliście, mi się strasznie podobał dźwięk mojego głosu już na surowym materiale z Audacity, więc polecam sprawdzić. Gdzieś tutaj pewnie linki obok tego wideo będą.
Drugi z mikrofonów to był oczywiście Umpire, czy też Umpire, kolejna dziwna nazwa. Powiem szczerze, nie wiem, do kogo jest skierowany ten mikrofon, to znaczy z pudełka i reklamy wiemy, że do podcasterów i do streamingu, tak, i do recordingu szeroko rozumianego, ale mam wrażenie, że projekt jego podstawki zintegrowanej z tym mikrofonem powoduje, że są strasznie oddalony od ust nagrywającego, przez co nagrywa cicho i też nie wiem, do kogo jest on skierowany, tak szczerze, więc pozostawiam to w waszej ocenie. No i ten mikrofon, na którym robimy to szybkie podsumowanie, czyli Marantz Professional M4U, czyli mikrofon pojemnościowy. Myślę, że jest to najprostszy, chyba najtańszy z tych trzech mikrofonów, który mogę tylko z czystego sumienia polecić osobom, które nie wymagają wiele od jakości nagrywania, a chcą mieć zdecydowanie lepszą jakość audio w momencie, kiedy rozmawiają przez, nie wiem, Messengera, Telegrama, Skype'a i wstawcie tutaj dowolny komunikator, jaki wam przyjdzie do głowy. I chcą generalnie mieć naprawdę dobrą jakość rozmów, a niekoniecznie będą go używać do nagrywania audycji, pogadanek, czy też do streamingu, czy też do YouTube'a. Także tyle ode mnie, jeśli chodzi o dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Nie wiem, czy to będzie jeden długi materiał, czy całość będzie pocięta na trzy osobne filmiki z mikrofonami. Mam nadzieję, że będzie jeden długi film. Także ja dziękuję ekipie supersound.pl za możliwość przyjrzenia się tym mikrofonom Marantza. Muszę przyznać, że nie wiedziałem, że Marantz robi całkiem ciekawe sprzęty audio. I dzisiaj tak naprawdę, oczywiście ja będę dalej wierny Rode, ale dzisiaj gdybym miał wybierać mikrofon nowy do nagrywania podcastu, na pewno polecę moim znajomym, żeby zwrócili uwagę na serię Marantz Professional. A omawiane tutaj mikrofony możecie kupić oczywiście na stronie supersound.pl, gdzie nie ma co ukrywać, mają chyba najlepsze ceny, jeśli chodzi o sprzęt audio, a poza tym są dystrybutorem ponad 300 marek znanych, jeśli chodzi o producentów produktów audio. Także tyle ode mnie, dziękuję. Mówił do Was Rafał Szychowski z podcastu Stary Gracz. Życzę wszystkiego dobrego, dzięki za uwagę, cześć.